Cześć, witam Was serdecznie na trzeciej lekcji z cyklu filmów pod nazwą Kurs Pszczelarski. Dzisiaj na zajęciach z P D G, czyli Podstawy Działalności Gospodarczej, omówimy wcześniej wspomniany temat, a dokładnie o ochronie danych osobowych. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem i, e, pozostawienia łapki w górę, jeśli film Wam się spodoba. Zachęcam także do komentarzy, tutaj zaraz pod oknem filmu. I chyba najważniejsze, zapraszam do poprzednich lekcji i kolejnych, które ukażą się co piątek o godzinie dziewiętnastej na kanale Dolnośląskie Miody. Aha, zapraszam również do oglądania filmów uzupełniających naszą wiedzę pszczelarską, które znajdziecie poukładane w playlistach takich jak na przykład Biologia pszczoły lub Teoria pszczelarska. Linka podam Wam tutaj. Ok, kawa gotowa, czarna, pyszna, aromatyczna. Ja przygotowany, to lecimy z tematem. Co to jest RODO? General Data Protection Regulation, G D P R, czyli Ogólne Rozporządzenie o ochronie danych osobowych, w skrócie RODO. Zostało przyjęte w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku przez Parlament Europejski i Radę Unii Europejskiej i od dwudziestego czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku zastępuje polską ustawę o ochronie danych osobowych. Regulacja ta ma ujednolicić przepisy na terenie całej Unii Europejskiej, w szczególności w odniesieniu do przedsiębiorców. Przepisy rozporządzenia dotyczą ochrony danych osobowych osób fizycznych w związku z ich przetwarzaniem. Kogo dotyczy RODO? Rozporządzenie nie określa dokładnie, kogo dotyczy wprowadzone przepisy, ale wskazuje, do kogo się one nie odnoszą. Można jednak powiedzieć, że obowiązek zastosowania się do RODO mają wszystkie firmy, które gromadzą, a później wykorzystują dane dotyczące osób fizycznych. Najczęściej dotyczy to danych osobowych pracowników oraz klientów firmy. Przepisy rozporządzenia dotyczyć więc będą zarówno dużych korporacji, jednoosobowych firm, czy sklepów internetowych na przykład. Podmioty, które rozporządzenie wymienia jako te, których RODO nie dotyczy, to osoby fizyczne, które w działalności nie mającej związku z działalnością zawodową lub handlową przetwarzają dane osobowe, na przykład dane adresowe. Oprócz takich osób przepisy rozporządzenia nie mają również zastosowania do przetwarzania danych osobowych w ramach działalności, która jest poza zakresem prawa Unii Europejskiej, działalności związanej z przetwarzaniem danych przez instytucje unijne lub dyplomatyczne i działalności organów właściwych w celu zapobiegania przestępczości, prowadzenia postępowań przygotowawczych, wykrywania i ścigania przestępstw, wykonywania kar. Co to są dane osobowe i czym jest zgoda na ich przetwarzanie? Dane osobowe to są to dane o osobie fizycznej, które pozwalają na określenie jej tożsamości. Pierwsze, co przychodzi nam do głowy przy pytaniu, czym są dane osobowe, to jest to, że dane osobowe to imię i nazwisko. Jednak poza samym imieniem i nazwiskiem danymi osobowymi są również numer identyfikacyjny, dane o lokalizacji, identyfikator na przykład internetowy i inne dane, które pozwalają na identyfikację osoby. Oprócz danych osobowych RODO określa również dane dotyczące zdrowia, poglądów politycznych, orientacji seksualnej. Są to dane z kategorii wrażliwych, które powinny być chronione w szczególny sposób. Wprowadzone rozporządzenie nadaje osobom fizycznym szersze prawo w zakresie ochrony danych osobowych. Prawo to rozciąga się przede wszystkim na sferę przepływu i wykorzystywania danych osobowych, szczególnie przez ułatwienie kontroli nad tym, co się z tymi danymi dzieje. W związku z tym RODO wprowadza następujące uprawnienia osoby fizycznej. Prawo do bycia zapomnianym oznacza prawo do całkowitego usunięcia danych. Prawo do żądania przeniesienia danych oznacza to, że każda osoba ma prawo żądać przekazania swoich danych osobom, swoich danych, przepraszam, osobowych innemu wskazanemu administratorowi. Prawo dostępu i wglądu w swoje dane. Przetwarzanie danych osobowych oznacza każdą czynność, która jest związana z ich użyciem. Chodzi tutaj przede wszystkim o zapisywanie, kopiowanie czy też przechowywanie w formie cyfrowej. RODO uzupełnia w tym zakresie zasady uzyskiwania zgody od osób fizycznych. Do podstawowych zasad należą: zgoda na przetwarzanie danych osobowych musi być wyrażona konkretnemu podmiotowi. E, oświadczenie o udzieleniu zgody na przetwarzanie danych osobowych powinno być sformułowane w sposób bardzo prosty, tak aby jasno wynikała z niego zgoda na przetworzenie danych. Zgoda na przetworzenie danych musi być dobrowolna. Ze zgody musi wynikać cel, w jakim została udzielona, miejsce przetwarzania danych, a także okres, przez jaki ona obowiązuje. Oprócz tych zasad osoba, która udziela zgody na przetwarzanie danych osobowych, powinna zostać poinformowana o tym, kto jest administratorem jej danych osobowych, a także o tym, że istnieje możliwość cofnięcia takiej zgody.
Przepisy rozporządzenia będą umożliwiały ograniczenie prawa przetwarzania danych. Między innymi dotyczyć mm, to będzie zakazania marketingu bezpośredniego z wykorzystaniem danych osobowych. Obowiązkiem każdego przedsiębiorcy jest stosowanie się do zasad ochrony danych osobowych. W tym celu muszą więc dobrać odpowiednie środki organizacyjne oraz techniczne, które umożliwią odpowiednie przechowywanie danych osobowych. Niestety przepisy tego rozporządzenia nie określają dokładnie, jakie rozwiązania należy wprowadzić, aby należycie zabezpieczyć dane osobowe. Wiadomo tylko, że wszystko to musi być zgodne z zasadami wynikającymi z RODO. Z przepisów rozporządzenia można wyprowadzić obowiązki, jakich muszą przestrzegać przedsiębiorcy oraz wszelkie firmy, które przetwarzają i administrują danymi osobowymi. Odpowiednie zabezpieczenie przechowywanych danych osobowych, przekazywanie klientom informacji na temat przetwarzania ich danych osobowych, a także pozwolenie na wgląd w zmianach tych danych, uzyskanie zgody na wykorzystanie danych osobowych, prowadzenie dokumentacji przetwarzania danych, wprowadzenie zasady Privacy by Default, która oznacza wprowadzenie takich środków zarówno technicznych, jak i organizacyjnych, pozwalających na przetwarzanie tylko danych niezbędnych do określonej operacji. Zgłoszenie organowi nadzorującemu naruszanie bezpieczeństwa danych, tak zwany obowiązek notyfikacyjny, który należy wykonać w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od zajścia zdarzenia naruszenia bezpieczeństwa danych. Przedstawienie dokumentacji na żądanie organu nadzorczego potwierdzającego przestrzeganie prawa, przechowywanie dokumentów, które potwierdzają, kto wyraził zgodę na przetwarzanie danych osobowych, kiedy oraz w jakim zakresie. Prawo do bycia zapomnianym istnieje w dotychczasowych przepisach, jednak RODO rozszerza je do całkowitego wykasowania danych z bazy instytucji, która zarządza Twoimi danymi osobowymi. Główną zmianą, która się tutaj pojawia, jest to, że jeżeli chcesz skorzystać z prawa do bycia zapomnianym, to nie musisz już składać wniosku papierowego. Na żądanie osoby, która chce usunąć dane osobowe, nimi zarządzająca będzie musiała usunąć każdą informację o tej osobie z wszelkich systemów, w tym także z kopii, linków, dokumentacji papierowej. W przypadku wcześniejszego udostępnienia danych osobowych i są one już w posiadaniu innego podmiotu, to przedsiębiorca, któremu przedstawiono żądanie usunięcia danych, musi dołożyć wszelkiej staranności, aby dane osobowe zostały trwale usunięte także u tych podmiotów. Przedsiębiorca, administrator danych bądź każda inna osoba, która ma prawo zarządzać danymi osobowymi, po usunięciu danych jest zobowiązana do przedstawienia zaświadczenia o ich usunięciu.
Jedynymi danymi, jakie mogą zostać zachowane, to dane statystyczne, ale tylko takie nie pozwalają na identyfikację osoby. Inspektor ochrony danych osobowych został wprowadzony nowymi przepisami RODO, które głównymi obowiązkami będzie sprawdzanie zgodności procedur przyjętych w zakresie danych osobowych procedur przez dane przedsiębiorstwo z wymaganiami rozporządzenia. Powołanie inspektora ochrony danych osobowych będzie obowiązkowe dla wszystkich instytucji publicznych z wyłączeniem sądów, jednostek, które przetwarzają dane dotyczące przestępstw czy ska- skazań za przestępstwa, jednostek, które działalność polega na automatycznym przetwarzaniu danych osobowych. Obowiązek notyfikacyjny, o którym wspomniałem, oznacza obowiązek zgłoszenia naruszenia danych osobowych do właściwego organu nadzoru w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od dnia naruszenia. Poza informowaniem organu nadzoru obowiązek notyfikacyjny dotyczy również informowania o naruszaniu tej osoby, która, której to naruszenie dotyczy. W związku z obowiązkiem informowania o naruszeniach bezpieczeństwa przetwarzania danych osobowych, RODO nakłada na przedsiębiorców obowiązek prowadzenia rejestru naruszeń, w którym trzeba wskazać wszelkiego tego typu naruszenia. Oprócz rejestru naruszeń, dodatkowym obowiązkiem dla przedsiębiorcy będzie także prowadzenie rejestru czynności przetwarzania, w którym zawierane mają być informacje na temat celu, w jakim gromadzone są dane osobowe, a także celu, w jakim są one przetwarzane. Rejestr czynności przetwarzania dotyczy jednak tylko takich pracodawców, którzy zatrudniają dwieście pięćdziesiąt lub więcej pracowników. Kary za niedostosowanie się do RODO, no niestety, występują. Każde przedsiębiorstwo, które przetwarza dane osobowe, czy to swoich klientów, czy pracowników, będzie odpowiedzialne za przestrzeganie przepisów RODO oraz za ich złamanie. Karą za nieprzestrzeganie przepisów zawartych w rozporządzeniu jest kara finansowa, która może przybrać wysokość. I tutaj uwaga, dziesięć milionów euro lub dwa procent rocznego światowego obrotu firmy osiągniętego w poprzednim roku obrotowym. Dotyczy to w szczególności naruszeń. Po pierwsze, zasady ochrony danych. Po drugie, w przetwarzaniu danych. Po trzecie, rejestracji czynności przetwarzania. Po czwarte, zasad współpracy z organem nadzorczym. Po piąte, zasad bezpieczeństwa danych. I kara dwudziestu milionów euro lub czterech procent rocznego światowego obrotu firmy osiągniętego w poprzednim roku obrotowym dotyczy takich naruszeń jak po pierwsze, zasad przetwarzania danych osobowych, dwa, warunków wyrażania zgody na przetwarzanie danych, trzy. Naruszenia dostępu danych dla tych osób, których dane są przetwarzane. cztery. Naruszenie praw osób do korygowania i usuwania przetwarzania danych. Przy nakładaniu kary pieniężnej za naruszenie przepisów rozporządzenia pod uwagę mają być brane takie czynniki jak szkodliwość naruszania. Należy tutaj zwrócić uwagę na czas trwania naruszania, ilość poszkodowanych osób, cel i zakres przetwarzanych danych, czy naruszenie było na przykład umyślne, czy po prostu nieumyślne. Jakie działania podjął administrator, żeby zminimalizować szkodę i wcześniejsze naruszenia, jeżeli jakieś występowały, oraz próby usunięcia tych naruszeń. W podsumowaniu przepisy rozporządzenia o ochronie danych osobowych nie określają, co jako przedsiębiorca będziesz musiał zrobić, aby należycie zabezpieczyć i przechowywać dane osobowe. Działania, jakie w tym celu podejmiesz, zależą wyłącznie od Ciebie, ale musisz jednak pamiętać, że nie mogą być one sprzeczne z rozporządzeniem. Teraz przytoczę Wam kilka podstawowych definicji i pojęć związanych z ochroną danych. Dane osobowe to informacje o osobach fizycznych. Dotyczą one osoby zidentyfikowanej lub możliwie, e, możliwej do zidentyfikowania. Bezpośrednio na przykład na podstawie danych posiadanych przez administratora lub pośrednio na podstawie danych, których administrator jest w stanie stosunkowo łatwo dotrzeć bez nadmiernych kosztów, czasu lub działań. Nie ma ustawowego katalogu danych osobowych, jednakże wskazuje się, że danymi osobowymi są w szczególności numer identyfikacyjny, czynniki określające cechy fizyczne, fizjologiczne, umysłowe, ekonomiczne, kulturowe lub społeczne. Dane osobowe mogą mieć formę alfabetyczną, cyfrową, zdjęcia, wideo, dźwięku lub na przykład danych biometrycznych, odcisk palca, obraz tęczówki. Na przykład adres e-mail może stanowić dane osobowe. Dane osobowe wrażliwe, kategoria danych osobowych objętych szczególną ochroną, których przetwarzanie jest poddane zasadom bardziej rygorystycznym niż przetwarzanie innych kategorii danych osobowych. Ich przetwarzanie jest co do zasady zabronione, a dopuszczalne jedynie w szczególnych, ściśle określonych w ustawie okolicznościach. Danymi osobowymi wrażliwymi są informacje katalog zamknięty, ujawniające pochodzenie rasowe lub etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne lub filozoficzne, przynależność wyznaniowa, na przykład partyjna lub związkowa, dane o stanie zdrowia, kodzie genetycznym, nałogach lub życiu seksualnym oraz dane dotyczące skazań, orzeczeń o ukaraniu i mandatów karnych, a także innych orzeczeń wydanych w postępowaniu sądowym lub administracyjnym. Osoba, której dane dotyczą, Sformułowanie, którym posługuje się polska ustawa o ochronie danych osobowych. Każda osoba fizyczna, bez względu na jej obywatelstwo, wiek czy też zdolność do czynności prawnych. Ustawy nie stosuje się do danych dotyczących osób zmarłych oraz w części do jawnych danych i informacji udostępnianych w ramach Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Przetwarzanie danych osobowych to jakiekolwiek operacje wykonywane na danych y, osobowych do ich zebrania, do usunięcia, przykładowo zbieranie, utrwalanie, przechowywanie, opracowywanie, zmienianie, udostępnianie i usuwanie, niszczenie danych osobowych lub ich modyfikacja, która uniemożliwia ustalenie tożsamości osoby, której dane dotyczą. Przetwarzanie może się odbywać w systemie informatycznym lub metodami tradycyjnymi, w segregatorach, skorowidzach i księgach. Administrator danych osobowych może być podmiotem publicznym lub prywatnym. To podmiot, na przykład jednostka organizacyjna, organ władzy publicznej, osoba decydująca o celach i środkach przetwarzania danych osobowych. W przypadku spółki administratorem danych osobowych jest sama spółka, nie zaś jej organy, osoby zasiadające w organach tej spółki lub pełniące w niej funkcje kierownicze. W przypadku organów państwowych, organów samorządu terytorialnego oraz państwowych i komunalnych jednostek organizacyjnych, organy takie uznaje się za jednego administratora, jeżeli przetwarzanie danych służy temu samemu interesowi publicznemu. Administrator decyduje o tym, jakie dane zbiera, do czego je przetwarza i czy przetwarza je sam, czy na przykład powierza dane do przetworzenia osobom trzecim, na przykład outsourcing tej czynności. Polską ustawę stosuje się do administratorów, którzy mają siedzibę albo miejsce zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej albo w państwie trzecim, nie należącym do Europejskiego Obszaru Gospodarczego, o ile przetwarzają dane osobowe przy wykorzystywaniu środków technicznych znajdujących się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Stosowanie ustawy jest wyłączone, jeśli środki techniczne znajdujące się na terenie Polski służą wyłącznie do przekazywania danych osobowych, czyli tak zwanego tranzytu. Administrator bezpieczeństwa informacji. Osoba posiadająca pełną zdolność do czynności prawnych oraz pełnię praw publicznych, niekarana za przestępstwo umyślne i posiadająca odpowiednią wiedzę w zakresie ochrony danych osobowych. Może zostać powołana przez administratora danych osobowych. Jego rolą jest zapewnienie przestrzegania przepisów o ochronie danych osobowych w organizacji. Administrator bezpieczeństwa informacji podlega bezpośrednio kierownikowi jednostki organizacyjnej lub osobie fizycznej będącej administratorem danych.
Administrator danych może powołać zastępców administratora bezpieczeństwa informacji. Zbiór danych osobowych. Posiadający strukturę zestaw danych osobowych dostępnych według określonych kryteriów, osobowych takich jak imię, nazwisko, data urodzenia lub też nieosobowych, na przykład data wprowadzenia danych do zbioru i tym podobnych. Zestaw ten może być rozproszony lub podzielony funkcjonalnie. W przypadku danych osobowych przetwarzanych w systemach informatycznych ustawę stosuje się zarówno do danych przetwarzanych w zbiorach, jak i poza nimi. Jednakże w przypadku przetwarzania metodami tradycyjnymi przetwarzanie danych w zbiorze jest warunkiem stosowania ustawy. Przetwarzający dane osobowe. Jest to podmiot przetwarzający dane osobowe, który może być sam administrator danych osobowych. Osoba uprawniona przez administratora do przetwarzania, na przykład pracownik, do którego zadań należy przetwarzanie danych osobowych, lub podmiot zewnętrzny, któremu powierzono przetwarzanie danych osobowych w drodze umowy zawartej na piśmie. Z taką sytuacją mamy do czynienia na przykład przy outsourcingu usług. Należy pamiętać, że podmiot upoważniony ani przetwarzający dane osobowe na podstawie umowy powierzenia przetwarzania danych nie staje się administratorem. Pojęcie przetwarzającego nie musi być przypisane do jednego podmiotu w odniesieniu do jednego zbioru danych osobowych. Możliwe jest częściowe przetwarzanie danych przez administratora, a częściowe ich powierzenie lub też powierzenie przetwarzania kilku podmiotom. Ok, dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie lekcji. Mam nadzieję, że udało mi się nakreślić Wam podstawowe informacje związane z ochroną danych osobowych, czyli w skrócie RODO. Na kolejnej lekcji między innymi poruszymy temat prawa podatkowego. Będzie to nie lada wyzwanie, zważając na aktualną sytuację w kraju i zmiany z tym związane. Oczywiście jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał Dolnośląskie Miody, klikając klawisz subskrybuj i kolejno koniecznie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania lub sugestie, to śmiało zapraszam do komentarza tutaj na dole pod oknem filmu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Dasz miód. Cześć!